A to konserwa 2000 dalej.
W dniu wczorajszym na terenie naszego powiatu wystąpiło kilka dosyć poważnych pożarów lasu. Największe pożary miały miejsce na terenie gminy Nowe Miasto. Były tam zlokalizowane trzy pożary w miejscowości Gilówka, Żdżarki i Prosna.
Wiem, wiem, wiem.
Działania straży rozpoczęły się około godziny 9 i trwały nieprzerwanie do godziny 19. Spaliło się łącznie około 9 hektarów lasu. Działania straży były wspierane przez zrzuty wody z dwóch samolotów gaśniczych typu Dromader. Wstępnie ustalono, że głównie paliły się lasy prywatne, ale ucierpiały też lasy Nadleśnictwa Grójec, które stanowiły niewielkie enklawy położone wśród lasów prywatnych. Działania straży były bardzo utrudnione przez warunki atmosferyczne, czyli przez silny wiatr, który powodował szybkie rozprzestrzenianie się pożaru. Z powodu suszy Państwowa Straż Pożarna apeluje do mieszkańców o rozwagę w kwestii zachowywania się w obszarach leśnych, jak także aby ludzie, którzy wchodzą do lasu, zachowali szczególną ostrożność, ponieważ sytuacja teraz jest bardzo trudna, jeżeli chodzi o warunki pożarowe leśne.